Uwaga! Ten produkt może zawierać kodeinę.
Uber Eats mi coś pisze, że se zwiedzi okolice. Taki hotel pierwsze widzę, bez czujników palę sziszę. Nie jestem młody skinny, no bo lepiej gotuję. Twojej suce coś upichcić, a dlaczego zasługuję? Jak nie jesteś z kaszem ready, szczurek ciebie nie obsłuży. W Bagno Bistro nie ma miejsca, chyba z nami nie zakurzysz. dwa siedem czternaście, windą jedzie ziomek z żarciem. dwa siedem czternaście, label ja i kasa z tantiem.
Mam dziewczyny na pokaz, a nie dziewczyny na bokach. Twoja tupa robi pokaz, kiedy chodzi po tych blokach. Kręci się jak karuzela, myślisz, że to dech zabiera. Zbieram stół karetą, nie karetka mnie zabiera. Z kasyno spierdalamy, miałem w ręce cztery damy. Teraz ogon chcą mi trzymać, kurwa tu ze cztery pały. Intrusive Fox? Znów tracę głos? Na nasze show? Poczekasz kurwa z rok.
Bagno Label, smażę bata, no i beat, Bagno Label. Biorę B T na S trzy, biorę B T na S trzy, a w hotelu łóżko king, yeah. Obok leży moja queen, yeah. Bagno Label, smażę bata, no i beat, Bagno Label. Biorę B T na S trzy, biorę B T na S trzy, a w hotelu łóżko king, obok leży moja queen. Nie znasz życia, dam ci hint. Dam ci hint, dam ci hint, ja mam lean, daj mi hint. Proszę, daj mi hint. To coś więcej jest niż woda, to coś więcej jest niż dym. Tam gdzie myszą, tam są suki, tam gdzie szczurek, tam jest lym.
Do garażu nowa fura, glasz Jacka znowu fura. A to fumara znieczula, robię pula, palę skuna.
Robię pull up, jestem faded, świat na głowie, tak jak breakdance. Pull up, pull up, jestem faded, nie wiem czego chcesz ode mnie.
Sama nie wie po co przyszła, kręcę splifa, ona kryształ, dwie piguły, popielniczka w zamrażarce czeka czysta.
Weź to policz, weź to podpisz, weź to molly, weź to wciągnij. Weź to policz, weź to potnij, coś cię boli? To to połknij, chcesz powoli? I'm not slowing for no broke bitch.
Muszę robić ten trap, trap, przewidziałem to w kartach kredytowych mam na nadmiar na koncie siano jak w stajniach. Ty masz się w butach jak farma, wieśniaku dopadnie cię karma. Kręć ruletką, może farta będziesz miał.
Bagno Label, smażę bata, no i beat, Bagno Label. Biorę B T na S trzy, biorę B T na S trzy, a w hotelu łóżko king, yeah. Obok leży moja queen, yeah. Bagno Label, smażę bata, no i beat, Bagno Label. Biorę B T na S trzy, biorę B T na S trzy, a w hotelu łóżko king, obok leży moja queen. Nie znasz życia, dam ci hint.
Ona prosi, żebym przestał, nie wiem, co to znaczy. Ona, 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 ona.
Dobre? Jak myślicie? Dobrze poleciałem?
Puszczę ci coś, okej?
Fajne, fajne.
Fajne?
Fajne.
No, dodaj, dodaj.
A jeszcze metronom.
<laughs> To coś więcej, tak?
Tak.
Tak.
A.
Tam gdzie myszą, tam są suki, tam gdzie szczurek, tam jest lyn.